Cześć, witam was bardzo, bardzo serdecznie, ja jestem Cynk, mam nadzieję, że macie dobre humorki. Czas na omówienie naszego Slime'a czwarnastego, chyba to jest odcineczek. No i co, i zaczynamy. Może na starcie powiem to, że <laughs> po części jestem delikatnie rozczarowany tym, no może nawet nie delikatnie, w jakichś trzydziestu procentach jestem rozczarowany tym odcinkiem, ale już to między po prostu opowiadaniem, omówieniem raczej tego odcinka, ale przed tym zapraszam serdecznie na moje rozdawajki, co dwa tygodnie rozdaję gry. Wystarczy, że piszecie na moim kanale rozdawajka i na pewno traficie na aktualną, więc zapraszam, wystarczy komentarz, nie musicie nawet subskrybować, więc już nie przedłużając, lecimy. Ogólnie mamy na starcie to, co było w poprzednim odcinku, czyli to, że on ją prze-, że ona go przebiła. Mamy tu wspaniałą, wspaniały motyw tego, że no, jego głos jest genialny. Ja włączę na tu na chwilę ten głosik. E, posłuchajmy.
へ捕まえた。
Genialny głos, świetny, daje to naprawdę świetny klimat. E, ja to wyłączam oczywiście ten głos z racji tego, że po prostu, no YouTube, wiecie o co chodzi. No to tak, ona go przebiła, on ją sobie łapie jakby nigdy nic. No i tu, tu mnie zszokował, ponieważ on tutaj normalnie ją ugryzł. Ta ilość krwi jest dziwna po prostu. No nie powinno aż tak mocno lać się z niej. Chociaż z drugiej strony... A, ciort tam. Mniejsza o to. Tak czy inaczej, ja myślałem po części, że on pije jej krew. I sobie w głowie miałem takie, pije jej krew, żeby mieć jej D N A, dzięki czemu będzie mógł wyciągnąć ten miecz, ale to później. <laughs> No i dobra, mamy tutaj oczywiście nasz fragmencik, to tam lecimy dalej, dobra. Tu jak on sobie tam gada, on cały czas ma to jedno oko zamknięte, tu się później okazuje, że on po prostu zbierał jakby manę, a raczej zmienił jej częstotliwość tej many, żeby po prostu sanktuarium nie było w stanie pochłaniać jego many po prostu. No on tam sobie niszczy wszystko, no to to bardzo dobra akcja i tak dalej. Tyle, że no tutaj ten tekst, powiem wam szczerze, ten tekst I am the Atomic, to jest kurwa dla mnie syf. Ech, po prostu to jest gównianie, to brzmi po prostu. Znaczy jego głos jest super, tylko on mógłby po prostu powiedzieć Atomic, kurwa jebnąć tym i tyle, nie? A nie, że... Eee, powiem wam szczerze, no nie wiem, posłuchajmy sobie może jak to brzmi.
I am the Orange.
Zatrzymam na chwilę.
Atomic.
Dobrze to brzmi, ale jak dla mnie to jest po prostu za długie i no nie powinno być czegoś takiego, przynajmniej moim zdaniem, ale no kij tam w oko. E, oni się tam już walczą, tak. Mamy tutaj, o właśnie, to co mi się podoba, to jest to, że nasza alfa, przepraszam, napiję się, to jest Coca-Cola ogólnie, e, że nasza olf, alfa, nie, nie piję alkoholu dla, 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 <laughs> dla ludzi, którzy nie wiedzą, nasza alfa jest genialna po prostu. Ten jej uśmieszek był super. Bardzo podoba mi się to, to. To naprawdę nam dużo mówi o tej postaci, że jest twarda, ona jest tą główną dowodzącą, tak? Widać, że każdy u niej po prostu ma respekt i każdy jej się skłania. Możliwe, ty, że, możliwe dlatego, że po prostu jej charakter jest taki, ale też dlatego, że ona była pierwszą. I w tym odcinku też dużo się dowiadujemy o tym. Znaczy dużo. Mało wspominają, ale można z tego bardzo dużo wywnioskować, więc lecimy dalej. Tu oczywiście mamy to. A, i to co jest ciekawe, to jest ta łapa, nie? Ta łapa w momencie, w którym ona, ta łapa się zbliża do niego i on chce z nią zawalczyć, czy coś w tym stylu, to się okazuje, że to jest, widać, że to jest ta dziewczyna, czyli ona jest tym demonem całym. I pytanie tylko, czy ta odcięta łapa ma inną świadomość od tego głównego ciała. I prawdopodobnie tak, ponieważ ona mówi, że coś tam, że jak spotkasz moje prawdziwe ciało, czy coś w tym stylu, to później oczywiście to to się tam kreuje nam naprawdę bardzo ciekawy wątek. Szkoda, że tak mało o tym wiemy. Z drugiej strony, no dobrze, no bo to daje nam dużo myślenia o tym, co może być. Ale no to to troszeczkę nudna scena, jak dla mnie. No to, mu, to właśnie ona mu mówi, że ten... Ja podejrzewam, że jeżeli, że ona mówi, że jeżeli spotkasz moje prawdziwe ciało, to proszę cię, zabij mnie, albo coś w tym stylu, że ona wie, że ona nie jest dobra, czy coś takiego, albo uratuj mnie, bo może, e, bo może ona właśnie się zmieniła i, i nie jest w stanie się odmienić, jakby nie kontroluje. No to jest bardzo dużo spekulacji na ten temat, ale ten. Tu mamy nasze śmieszne trzy, dwie dziewczyny, bo ta druga, trzecia to wiadomo. Dwie dziewczyny, które próbują zdobywać informacje. Ja mam pytanie w ogóle takie. Zamiast, yy, wiecie, one sobie doskonale zdają sprawę z tego, że nie mają najmniejszych szans z żadną z tych organizacji, które, a te dwie organizacje ze sobą walczą. To jest aż, aż wręcz niewyobrażalna potęga tych dwóch organizacji. Shadowa, Shadow Garden, po prostu każda jednostka jest przepotężna. Każda jednostka. Do tego, tu bardzo dużo się o tym dowiadujemy, jak bardzo są potężną organizacją. Z drugiej strony mamy organizację Diablosa, która praktycznie rządzi całym światem. Czyli jeszcze niby potężniejsza organizacja, ale tak naprawdę Tam może się wydarzyć naprawdę dużo. I, i te dwie królewny myślą, że cokolwiek dadzą radę zrobić. Jeszcze ze swoją mierną siłą. Naprawdę jest to dla mnie śmiechu warte. Ale mogą być przydatne tak naprawdę dla planów Shadowa. Znaczy Shadowa, raczej Shadow Garden, bo plany Shadowa a Shadow Garden to są dwie różne plany, bo on nie ma o niczym pojęcia tak naprawdę. Więc lecimy dalej. A się rozgadałem w tym meczu. E, Boże, w tym meczu, w tym anime. Lecimy dalej. Tu jest bardzo fajna, e, bardzo fajna. Oczywiście oni to mówią, że o tak, to jest w stylu naszego lorda, że on, że on tam rozpieprzył wszystko dosłownie na jednym zamachu. Tu oczywiście się dowiadujemy właśnie, że ona jest tą, że ta mm, wiedźma zniszczenia, czy jakoś tak, że ona jest tą łapą, czyli jest tym Diablosem. To akurat się domyśliłem już wcześniej, ale tutaj jest nam dobitnie to powiedziane. Niepotrzebnie. Po prostu niepotrzebnie. To mogło być takim smaczkiem dla osób, które troszeczkę bardziej uważniej oglądają anime, którzy się skupiają na, na po prostu całej fabule i troszeczkę myślą, bo e, no to jest tak nam rzucone prosto w twarz takim packiem. Nie, nie lubię czegoś takiego po prostu. Nie lubię. Lubię spekulować na temat tego. Nawet jeżeli się mylę, to mam jakieś tam w głowie, wiecie, wyobrażenia tego wszystkiego, więc nie za bardzo mi się to podoba, że to jest na powiedzie. On tak o, to jest, że ona chce poinformować <laughs> Shadowa o, o tych wszystkich planów, a Alfa mówi, nie trzeba, on wszystko wie. Ja mam takie, o, żebyś ty dziewczyno wiedziała, co on wie. Ale z tego co wiemy, tylko oni tu oczywiście budują swoje imperium dosłownie. Odnalazła ropę, co nam daje dużo. Tak jak mówiłem w poprzednim odcinku. On przekazał niemalże bardzo dużo ze swojej wiedzy z naszego świata. Co nam... E, oni byli... Wydaje mi się, że oni są po prostu mocno... E, że te całe Diablosy to są mocno zaawansowane technologicznie, ale w tym momencie e, prawdopodobnie Diablos, a raczej Shadow Garden po prostu mogą mieć technologię mniej więcej w naszym świecie, co nam bardzo dużo da. E, może dojść właśnie do takiej sytuacji, że będą posiadać broń nuklearną. E, no co, co, co będzie oznaczało do tego nawet kultu Diablosa, chyba że mają coś potężniejszego lub ewentualnie podobną broń. E, no, no jest dużo spekulacji, można się naprawdę bawić. Tu mamy oczywiście naszą wariatkę, która biega po, po dachach i tam wyje. Ona jest bardzo fajną, ciekawą postacią. E, bardzo podoba mi się to, że każdy z nich, tych postaci jest inny. Co prawda bardzo mało nam pokazują, pokazują nam tylko tak naprawdę grupkę tych pierwszych dziewczyn, a reszta to są takie pachołeczki, nie? Ale pokazuje nam to naprawdę bardzo dużo, nie? Bardzo dużo.
One praktycznie tworzą całą organizację same, bez Shadowa. Shadow jest niby tym głównodowodzącym, ale tak naprawdę nie. Tu mamy fajne wspomnienia to, że no oni tak, oni się rozwijają, oni się uczą, oni są jak rodzina i to właśnie Alfa zrobiła. Ona po prostu traktuje ich jako rodzinę. Mamy tutaj e, naszą księżniczkę, która informuje, że król to wiadomo, że on tam się boi, wiadomo, cesarz czy król, król jebać to. E, tu mamy to, że ona myśli, że to jest artefakt, że on używa potężnych artefaktów, w ogóle też Shadow Garden, że ona jakiekolwiek ma szansę. Dziewczyno, ty nie miałabyś szansy z Alfą. Porównując Alfę do Shadowa, to jak jest kropelka do kurwa morza. Alfa przegrałaby jednym uderzeniem od Shadowa. I to... A Alfa jest w tym momencie najpotężniejszym rycerzem w tym zasranym świecie, jeżeli byśmy mieli go ją porównać do tych y, wszystkich tych rycerzy, tak? Nie miałabyś szans najmniejszych, żeby parsknąć. Ja podejrzewam, że gdyby ona stanęła twarzą w twarz z Shadowem, a on po prostu użyłby, nie wiem, jakiejś aury między sobą, albo coś w tym stylu, albo jedno uderzenie by wystarczyło. Jedno, kurwa, albo jedno sparowanie, żeby zrozumiała, że ona jest, że ona ma przesrane, że ona ginie po prostu w pięć sekund. Ona jest doświadczonym rycerzem, jest przepotężna na ten świat i ona, podejrzewam, że zda-, świetnie zdaje sobie sprawę o różnicy poziomów. To tak jakby uczeń stawał pomiędzy mistrzem i jeżeli uczeń po prostu bije się z mistrzem, to on wie bardzo dużo na temat tego, że, że nie ma szans. On to po prostu czuje, czuje to wewnętrznie. A jedynym jego tak naprawdę ucznia zadaniem jest przewyższyć mistrza. No i to jest takie, wiecie, ale jeżeli ona by stanęła przed nim, to jest kaplica. To jest po prostu kurwa kaplica. Oczywiście to jest śmieszne, że ona próbuje walczyć i z Shadowem, i z e, Diablosem. To nam, a, tu jeszcze nam pokazują oczywiście naszą księżniczkę drugą, która prawdopodobnie będzie miała właśnie tą całą, to co inne, co, co cały Shadow Garden ma tak naprawdę. I dalej już nic nie ma. No ta księżniczka, no troszkę mnie rozczarowała, ja myślałem, że ona jest mądrzejsza, a ona prób-, chociaż to jest takie w sumie bardzo, bardzo ludzkie, że um, czy jesteś dobry, czy jesteś zły, czy, czy robisz coś tego, to jeżeli jesteś możliwym zagrożeniem, to będziemy cię em-, eliminować. To jest tak ze wszystkim. Więc wydaje mi się, że to jest po prostu bardzo ludzkie. Ale no, no co zrobisz? No taka jest ludzkość, taka jest ludzkość. Szkoda, że w, w anime mamy to, to, to nawet pokazane, więc... Mm, tyle, nie? Dzięki wielkie za oglądanie, dzięki wielkie za słuchanie. Jeżeli wytrwaliście do końca, dziękuję bardzo. I co? Jest coraz was więcej. Mam nadzieję, że takie <laughs> omówienia anime będą, bo, ale ja będę omawiał anime, które mnie zainteresuje, zaintryguje, ewentualnie coś, co mogę polecić. Nie będę omawiał anime, które y, po prostu mnie nie ciekawią. Nie mam zamiaru się zmuszać do tego, żeby... O, jeżeli obejrzę jakiś pierwszy odcinek i uważam, że to anime ma potencjał, to wtedy będę go je omawiał. Jeżeli <laughs> będzie gównem, no to powiem i wyrażę swoją opinię, że jest gównem i tyle, nie? Dzięki wielkie za oglądanie, dzięki wielkie za słuchanie i do następnego filmiczku.